Trójoki Tenshinhan jest jedną z najciekawszych postaci oryginalnego Dragon Balla i jednocześnie jedną z najbardziej olanych w całym Dragon Ballu Z, którego udział głównie ogranicza się do bycia mięsem armatnim, w odróżnieniu od takiego choćby Piccolo, o którym film już niebawem. A przecież to pierwszy poważny przeciwnik Goku, dlatego sprawdzimy, skąd się wziął, jak poznał się z Goku i jak z mściwego skur... stał się wzorowym obrońcą Ziemi. A to wszystko w ramach skrótu fabuły oryginalnego Dragon Balla, którego poprzednie części znajdziesz na tej oto playliście. Nie mamy czasu? Herbatka. Oh. Zaczynamy! Rozpoczyna się Tenkaichi Budokai dwadzieścia dwa, czyli kolejna edycja turnieju, który ma wyłonić najlepszego wojownika pod słońcem. Ekipa mistrza Roshiego zjawia się na miejscu, a ten oczywiście robi przypał,
Miałem problemy z wydaleniem kloca.
który rozpoczął jeszcze w drodze na turniej.
Muszę koniecznie postawić kloca.
Goku jak zawsze się spóźnia, a mistrz w celu podtrzymania motywacji swoich uczniów, podobnie jak wcześniej, do turnieju zapisuje się jako Jackie Chan.
Nikt nie może się dowiedzieć.
Z ogromnego tłumu zawodników wyłaniają się dwie dobrze znane nam twarze. W towarzystwie jednej nieco mniej znanej, czyli oczywiście trójoki Tenshinhan, Chiaotzu, znany również jako oraz żurawi pustelnik, lub jak kto woli, bo przecież kruk i żuraw to prawie identyczne ptaki, łatwo je pomylić.
Chaos. Genialny kruku?
Żurawia zapiekło dupsko na wieść o tym, jak świetnie w poprzednim turnieju poradzili sobie podopieczni żółwia, więc na turniej przewiózł swoich.
Żeby podnieśli ogólny poziom. Zamknij się, stary durniu.
Dobra, nara.
Zjawia się nieco spóźniony i lekko wyrośnięty Goku,
Ale urosłeś od naszego ostatniego spotkania.
O ty skur...
który w ramach treningu przepłynął pół kuli ziemskiej wpław.
Którędy na papaję?
Chłopaki nie mogą się doczekać, podobnie jak mistrz, więc na akcję ruszają jeszcze w nocy.
Nie mogłem zasnąć.
Następnego dnia eliminacje zostają rozlosowane, a dwaj przybysze przypominają sobie, że już mieli okazję poznać Goku.
Patrz, Chaos.
Przecież to ten mądrala.
Uwaga!
Kochani.
Mam ważny komunikat.
Jeśli zdarza ci się zarywać nocki w domu, albo masz całą dniową zamulającą robotę poza domem i brak dostępu do kawy, albo po prostu nie lubisz gazowanych napojów z zawartością cukru większą niż w przeciętnej szklance pociesznego dziadziusia, ale czasami chciałbyś urozmaicić sobie picie wody, to Holy daje ci wolność wyboru. Po pierwsze, masz do dyspozycji zerocukrową, niskokaloryczną alternatywę dla Energoli i innych przesłodzonych napojów, czyli oczywiście Holy Energy, Hydration, Iced Tea i Milkshake. Banan. <laughs> Czy ja mam mleko? Po drugie, masz ogromną liczbę smaków, więc na bank znajdziesz coś, co ci zasmakuje. A najlepiej zacząć od takiego startowego secika. A co najważniejsze, jak smak ci nie podejdzie, to zawsze możesz zwrócić, a oni oddadzą ci kasę. Po trzecie, pijesz tak długo jak chcesz, bo w odróżnieniu od klasycznych energoli, Holy nie jest gazowane i się nie wygazuje. Ale uwaga, możesz zrobić sobie też wersję gazowaną, która jest zajebista. A piliście kiedyś napój gazowany o smaku lodowego cukierka?
U mnie niezmiennie króluje lodowy cukierek, dzik i owoce leśne, które już prawie całe wychlałem. Po czwarte, nie znajdziesz tańszej alternatywy, bo taka pucha z kodem PREZOWSKI to jakieś trzy złote za napój. I nie musisz martwić się durnymi kaucjami. Po piąte, moje błagania zostały wysłuchane i wreszcie pojawiły się Iced Tea o smaku klasycznych herbat mrożonych, czyli czarna herbata, zielona i hibiskus. Mi najbardziej wchodzi czarna. O, Holy to wolność, Holy to nadzieja. Najlepiej z kodem PREZOWSKI. Młody w ramach trzyletniego przygotowania do turnieju, zaleconego przez mistrza, poza poruszaniem się po świecie bez użycia chmurki, wziął udział w kilku ciekawych pobocznych misjach. Ratował niewiastę z rąk oprawcy, ale zamiast jej ręki otrzymał możliwość uratowania też jej wioski. Tym razem z rąk braci, którzy naoglądali się za dużo Mad Maxa i przy pomocy swojej magicznej flachy rozpuszczali ludzi w bimbrze.
Skosztujmy tego wspaniałego nektaru.
Walczył w lokalnym turnieju i pomagał ratować dobre imię schorowanego mistrza, pomimo że jego niedowartościowany syn sabotował całą imprezę, podtruwając Goku. Przez co ten dostał sraczki.
Muszę iść na kibel.
Ratował kolejną damę w opresji. Tym razem księżniczkę, tym razem na zlecenie króla, przed tym razem demonami, biorąc udział w kolejnym turnieju, ale tym razem w krainie demonów, i próbował zatrzymać ceremonię zaślubin.
Messo.
W międzyczasie Roshi ponownie zbierał na emeryturę, ale tym razem z Yamszą i Krillanem, a nie z Goku jak poprzednio, i wreszcie uratował kolejną wioskę, ale tym razem nie ratując jej bezpośrednio, a demaskując dwóch złamasów, czyli naszych nowych znajomków, którzy napuszczali na okoliczne wioski potwora, skrzydlatą półświnię, a potem niczym wiedźmin brali kasę za jej ubijanie.
Z trudem zebraliśmy żądaną sumę.
Zgubiła ich zachłanność,
Jeszcze dwie lub trzy takie wioski i kończymy z tym.
więc Goku zamknął ten dochodowy interes.
Oszustami są tamci dwaj.
Doszło nawet do spięcia, ale że Goku był akurat głodny, to nie pokazał w pełni swoich umiejętności.
Już nie mogę.
Nie żyje! Na pewno nie żyje!
Na koniec w dostaniu się na turniej pomagał Goku Lisek Chytrusek, hazardzista,
Udaj forsę, kupię ci bilet. Oddasz nam jeszcze dwadzieścia i będziemy kwita.
złodziejaszek,
Proszę spojrzeć, co znalazłem na ziemi.
cwaniaczek i ogólnie kawał chuj, ale że na swojej niecnej drodze spotkał naiwnego Goku, którego mimo wszystko jakimś cudem nie dał rady urobić i obrobić, to się nawrócił i nawet zdobył kolegę.
Jesteś ekstra, braciszku. Do zobaczenia, braciszku, i powodzenia.
Wracamy na turniej. Jako pierwszy eliminację bez większego trudu przechodzi Yamcha, imponując swoim progresem. Krillin jako niemal najmniejszy zawodnik turnieju staje naprzeciwko największego, czyli wyszczekanego Andrzeja Giganta.
Wracaj do siebie, do mamusi.
Lub jak kto woli, i szybko uczy gościa pokory.
Antek Wielkolud.
Tenshin, mający w pamięci walkę z osłabionym Goku, zakłada, że uczniowie żółwia są po prostu słabi i pewny siebie prowokuje spinkę z Yamszą.
Dziękuj Bogom, że nie spotkamy się w eliminacjach. Chciałbyś od razu spróbować?
Natomiast Chiaotzu to pierdolony hipokryta.
Ty, Lilipucie.
Żurawia z żółwiem łączy zamiłowanie nie tylko do treningów,
Też coś śliczna panienko?
Wynocha zboczeńcu jeden wynocha.
a przede wszystkim determinacja i prezentuje niezwykłego skilla.
Ze mną będzie ci dobrze.
A Tenshin imponuje siłą, błyskawicznie nokautując Sumitę. Goku staje do walki z legendarnym królem Czapą,
Od razu trafił na trudnego przeciwnika.
który raz już wygrał turniej, nie otrzymując przy tym żadnego ciosu. Więc młody szybko kończy jego legendę, wygrywając walkę przy użyciu jedynie oddechu. Wskakuje mistrz w przebraniu i pomimo obaw o swoją reputację
ヘリアというものが。
równie szybko awansuje. Podczas przerwy na żarcie i strzelanie do celu
Dawaj wygraną.
Yamcha jeszcze bardziej spina się z nowymi kolegami.
Uspokój się!
A Namas dziękuje za pomoc w ostatnim turnieju
あの時お世話になりました。
i już po chwili trafia do szpitala zmasakrowany przez Tenshina,
Jak ktoś nie umie walczyć, niech się nie pcha na zawody.
wkurzając tym razem Goku.
Zapłacisz mi za to.
Bez zaskoczenia wszystkim istotnym uczestnikom udaje się załapać do finałów. Tenshin jeszcze bardziej się pruje,
Jak takie małolaty jak wy mogły się zakwalifikować do finału? Jak takie zero jak ty mogło się zakwalifikować?
a Chiaotzu jeszcze bardziej jest hipokrytą.
Łysol. A ty to niby nie łysol.
I to nie najostrzejszym w piórniku.
Nie rozumiem, co w tym śmiesznego?
A dodatkowo ma chyba coś nie tak z głową. Po czym ustawia losowanie, żeby razem z Tienem od razu trafić na swoich największych rywali.
Banda kmiotków.
Banda chuja.
W ten sposób Tenshin zawalczy z Yamszą, Chiaotzu z Krillanem, a Jackie i Goku z nieistotnymi randomami.
A ty kurwa kim jesteś?
Jestem po prostu człowiekiem wilkiem.
Żuraw próbuje zdemaskować mistrza,
スケベ顔の老人を見かけられた方は、至急本部までお知らせください。
a pierwsza dwójka zaczyna spektakularną i wyrównaną walkę. Żeby chwilę później jeszcze bardziej podkręcić tempo,
Mocniej, mocniej, przyłóż mu.
ale z lekką przewagą Tiena. Yamcha odpala swoją nowo opracowaną technikę i dotrzymuje kroku. Jednak bardzo pewny siebie Tien nic sobie z tego nie robi.
No i co? Już po wszystkim?
Prowokuje i bierze kolejne ataki na luźną klatę.
Nie masz szans.
Po czym bez trudu obala Yamchę.
Więc ten wyciąga asa z rękawa i odpala Kamehamehę. Ponownie mocno zadziwiając mistrza.
Poważnie?
Nie bez trudu, ale Tenshin atak odbija i korzystając z zamieszania posyła Yamchę na deski, pozbawiając przytomności. Następnie z premedytacją i pomimo pewnego zwycięstwa łamie mu nogę i wysyła prosto do szpitala.
Mój Boże, powiedzcie, że to nieprawda.
A to oczywiście jeszcze bardziej odpala Goku.
Zniszczę cię, kurwa, połamię cię, wypad z baru, kurwa.
Żółw też się mści.
Co robisz, przebrzydły staruchu?
A żuraw dorzuca, że jego uczeń dopiero się rozkręca.
天津飯の凄さはまだまだあんなもんじゃない。
Jackie w skupieniu przygotowuje się do walki z wilkołakiem w kryzysie tożsamości.
Już ja cię załatwię, łotrze.
W adekwatny do poziomu rywala sposób, dla którego starcie będzie szansą na zemstę.
Nareszcie się z tobą rozprawię.
Ponieważ Jackie podczas poprzedniego turnieju rozwalił księżyc, przez co Bidula nie może przemienić się w człowieka i nie może nic poderwać.
Może powinieneś znaleźć sobie kobietę wilczycę.
A żeby było gorzej, nie lubi nieogolonych.
俺は毛深いやつは嫌いなんだ。
Co zresztą i tak zostało ocenzurowane.
Przez ciebie jestem samotny, wszyscy się mnie boją.
Więc strasznie przejęty sytuacją Jackie okrutnie poniża wilczka na każdy możliwy sposób. Wielokrotnie.
Biegnij, aport.
A na dobicie dzięki łysej czaszce Krillana i hipnozie stwarza biedakowi złudną nadzieję na poprawienie swojej beznadziejnej sytuacji.
冗談が過ぎますよ。
Lecę wyrwać jakiegoś lachona. Raczej nie.
Czas na drugą walkę między reprezentantami zwaśnionych szkół. Chiaotzu góruje, korzystając z lewitacji i w dosyć oryginalny sposób oklepuje Krillana, pokazując na przykład zawis
To typowa technika dla szkoły genialnego kruka.
oraz dobrze znany nam atak, który swój udział zaliczył w tym filmie.
Tę samą technikę stosował Kryminator.
Ponieważ jak się okazuje, załatwiony przez Goku wspaniały killer to młodszy brat żurawia.
Czy to prawda, że pobiłeś Kryminatora?
Jeszcze jak?
Więc Tenshin ma dodatkową motywację. Krillan sprawnie unika zabójczego spamu,
Ognia!
po czym podobnie jak Yamcha również próbuje zaatakować Kamehą. Jednak ta była za słaba, więc Chiaotzu, uwaga, zdejmuje czapkę
Nie do wiary. Teraz pójdzie jak spłatka. Walka dobiega końca.
i dosłownie wkręca się w tę walkę, demonstrując twardy, choć pusty łeb, telekinezę
Mój brzuch strasznie mnie boli.
i skutecznie obija bezradnego Krillana.
I kiedy praktycznie jest już po walce,
負けたらただじゃおかねえからな。
ten mądrzejszy odkrywa, że przeciwnik do swoich ataków potrzebuje rąk, więc znowu bierze go sposobem.
trzy plus cztery, ile to daje razem?
O Jezus Maryja.
I szybko kończy walkę. Ciesząc tym jednego mistrza i drażniąc drugiego.
Wasza radość nie potrwa długo.
Aż ten niepocieszony
Dwa plus dwa.
Sześć.
przeprowadza nocny, ale nieudany zamach.
Kto to jest?
Ponieważ wtrąca się Tien, nie pochwala takich metod
Pozwól, że ja rozprawię się z tym małym cymbałem.
i oczekuje honorowego starcia podczas turnieju.
W ten sposób nasza szkoła stanie się sławna.
W przerwach przed kolejną walką mistrz podrywa dupeczki na ucznia, ale te ostatecznie lecą bardziej na młodych.
To są moi uczniowie.
かわいい頭。
Natomiast najbliższy rywal Goku, czyli ultra gwiazdor i mistrz sztuk walk Panaput, znany również jako wyczuwa, że porażka z Goku zakończy jego wielką hollywoodzką karierę.
Bambuko? Staraj się, żebyśmy bardzo uroczyście świętowali triumf najsilniejszego człowieka świata.
Dlatego jego menadżer o czarującej ksywce Wódka próbuje zrobić Goku w Bambuko
Gratulacje, użytkowniku.
i odciągnąć go od turnieju.
Bambuko wygra bez kiwnięcia palcem.
Na ich nieszczęście Lunch ratuje sytuację,
Proszę mi wybaczyć, jest mi bardzo przykro.
więc nic nie stoi na przeszkodzie i młody może szybko zakończyć karierę gwiazdora. Żurawie dalej nie odpuszczają i za cel tym razem obierają Jackiego.
Ta jest zachwycająca.
Ale tego w ostatniej chwili ratuje zamiłowanie do pięknych kształtów. Czas na walkę. Jackie wstępnie dominuje, ale Tien powoli odsłania karty. Najpierw ratuje się lewitacją, później wykorzystuje trzecie oko i blokuje atak pozostawienia obrazu,
Zapomniałeś, że mam trzecie oko.
czym skłania Jackiego do, uwaga, walki na serio. Blokuje atak młodszego i walka ponownie zostaje wyrównana. Chwilę później Jackie wpada w lekkie tarapaty, ale dalej się nie poddaje i pomimo niekorzystnego położenia zaczyna mącić w głowie Tenshinowi.
Po co tracisz czas na trening u genialnego kruka?
Docenia gościa za niezwykły talent i jebie za brutalność i trzymanie się ciemnej strony mocy, czyli żurawia, ale ten to zlewa i też zapowiada walkę na serio.
Oślepił mnie.
Kiedy odliczanie dobiega końca, Jackie po prostu wstaje
Żadnego szacunku dla starszych.
i dalej ryje banie młodemu.
Powinieneś bronić dobra i sprawiedliwości.
Walka trwa z okazjonalnymi przerwami na morały,
それとも鶴仙人のように人に嫌われながら過ごすのが。
czym stary przypadkiem ujawnia swoją tożsamość.
W pierwszym rzędzie siedzi fantastyczna dziewczyna. Dziewczyna? Gdzie ona jest? Zdradziłeś się.
Wieści docierają do młodego,
To nasz największy wróg, genialny żółw.
a ten potwierdza swoją zajebistość, bo nauczył się kamechy jedynie ją oglądając.
Czym uświadamia mistrza, że nie jest już potrzebny jako motywacja dla jego chłopców, ponieważ teraz będzie nią potężny Tenshinhan.
Zakończyłem karierę, to była moja ostatnia walka.
I przy okazji wbija klina między niego a żurawia.
Wybierz drogę sprawiedliwości.
Młody odchodzi z mętlikiem w głowie,
Nienawidzę tego człowieka.
a stary wyjawia, po co te całe przebieranki.
Zrobiłem to tylko i wyłącznie dla moich uczniów.
W skrócie i dla przypomnienia, żeby Goku nie odjebało od pewności siebie i cały czas miał motywację do treningów. Natomiast Tien, udając, że ma to w dupie, zapewnia, że dalej będzie kroczył ścieżką zła, oszukując samego siebie.
Jestem zły.
Natomiast Krillin na chwilę przed walką prosi Goku, by ten nie dawał mu żadnej taryfy ulgowej, więc nie daje. A mimo to łysy całkiem nieźle daje sobie radę. A skoro o oszukiwaniu samego siebie i proszeniu mowa, to możesz podbić ten film, zostawić suba, lajka i komentarz, w którym napiszesz, która postać twoim zdaniem została najbardziej olana w całym Dragon Ballu. Możesz też zostać wspierającym i obejrzeć ten film, jak i wiele innych bez reklam i cenzury. Albo postawić mi kawkę, jak nie masz co robić ze swoją ciężko zarobioną kasą. I oczywiście wielkie dzięki dla wspierających, zwłaszcza Matiego i Mańka. I pamiętaj, że kręcę też filmy ślubne w całej Polsce, a dla widzów mam dobry rabat. Ulong świetnie się bawi, bekując Krillana,
とりあえずクリリンは大丈夫だな。
w odróżnieniu od spiętej reszty, a ten zalicza pierwsze problemy.
To wcale nie jest śmieszne.
Jednak wstaje i zmotywowany naciera dalej, a całej walce przygląda się pierdolona Micro King Ghidorah.
Jak można oglądać taki nudny pojedynek?
Łysy zdaje sobie sprawę z przewagi Goku, więc zaczyna coraz bardziej kombinować. Odwraca uwagę i wykorzystuje słaby punkt Goku.
Przykro mi, staruszku.
Ale ten troszeczkę trzyma w niepewności,
Pięć, sześć.
po czym po prostu wstaje i chwali się, że przetrenował ogon.
Przez trzy lata ciężko pracowałem, żeby wyeliminować słaby punkt.
Więc Krillin wykorzystuje tę drugą, czyli naiwność.
Spójrz tam.
Mimo ogromnego zaangażowania Krillana, to Goku jakimś cudem bierze go sprytem i w połączeniu z nieludzką szybkością oraz serią ciosów niedostrzegalnych dla niewprawnego oka wygrywa walkę.
Jest bardzo zdolny.
Yamcha nie dźwiga emocji i opuszcza szpital, trybuny szaleją, ludzie typują zwycięzcę,
Jest o wiele silniejszy, a do tego ma trzecie oko.
a Ulong i Pur ogarniają najlepsze miejscówki na finał.
Nikomu nie wolno przekroczyć tej linii.
Tenshinem targają dylematy, bo mistrz skutecznie wlazł mu do bani i żeby było śmieszniej, z głowy żurawia też nie może wyjść.
Ty stary łotrze, co ty opowiadasz, durniu?
A finałowa walka wreszcie się rozpoczyna. Z jednej strony zemsta za załatwienie Tao Pai Paia, z drugiej za Yamchę i ogólne bycie chujem, zmotywowany Goku po drobnych problemach Robi powtórkę z poprzedniej walki
Niesamowite, znowu zniknął.
i błyskawicznie wpada w ogromne tarapaty.
Teraz.
Po czym szybko pada nieprzytomny. Kiedy dzieją się dramaty, a Tien zamierza zakończyć walkę, chwilę wcześniej grając młodym w siatkę, Goku po prostu wstaje i rzuca, że dotychczas walczył zachowawczo, ale skoro Tenshin idzie na całość, to i on nie będzie się hamował, więc przejmuje inicjatywę i dalej się hamuje. Żeby po chwili wejść na pełne obroty i zachwycać walką wszystkich. O dziwo, tym razem trzecie oko nie działa i Trójoki zalicza powalenie. Nie działa też błysk, bo cwany Goku ogarnia sobie nielegalny sprzęt.
Miałem okulary.
Więc teraz to wkurzony Tien zapowiada walkę na serio.
I tym razem cię wykończę.
Natomiast Goku nagle po prostu pada sparaliżowany. I ewidentnie coś jest nie tak.
Coś ty mi kurwa zrobił?
Walka trwa dalej, ale Goku co chwilę łapie paraliże, zbiera kolejne ciosy i musi ratować się sprytną kamehamehą. Po chwili Yamcha odkrywa, że za wszystkim stoi ten żurawi skurwiel. Goku coś przeczuwa i zarzuca oszustwo.
Jesteś wstrętnym oszustem.
Tien zaprzecza i naciera jeszcze mocniej.
Jesteś zwykłym tchórzem.
Aż w końcu sam ogarnia, że za paraliże odpowiada ktoś inny.
Nie wierzę.
Co lekko mówiąc mu się nie podoba.
Wykończ go.
Więc odrzuca rozkaz swojego mistrza
Chcę zasłużyć na wygraną.
i jasno każe mu się nie wpieprzać do walki. Subtelnie przyznaje, że się mylił i że chyba nie chce być już zły.
Tak było kiedyś, a teraz nie chcę.
Żuraw dostaje szału i staje przeciw uczniowi,
Zniszczę każdego, kto mi się sprzeciwi.
więc żółw też się wtrąca. Goku zwraca honor i chłopaki deklarują uczciwą walkę. Tenshin dla wyrównania szans pozwala się trochę obić, po czym wyciąga kolejnego asa i zmienia się w cholernego Goro z Mortal Kombat, dając w ten sposób podwójny wycisk. Więc Goku nie ustępuje i po krótkich kłopotach też wywala dodatkowe ręce.
Jak mu się to udało?
Ale pomimo zdziwienia zebranych, to jedynie iluzja wynikająca z szybkiego machania rękami. Chociaż anime w ogóle o tym nie wspomina. Walka przechyla się na korzyść Goku i doprowadza do podwójnego powalenia,
Songo!
Zakończonego otrzeźwieniem, oczywiście w ostatniej chwili. Tenshin ma dość zabawy i zapowiada użycie najpotężniejszego, zakazanego i wyjątkowo ryzykownego dla jego własnego zdrowia ataku.
Przestań, to szaleństwo. Musisz zrobić unik. Nie bądź uparty, posłuchaj go.
Po czym z niepełną mocą odpala działo Qui-Gong,
Mocy absolutna.
niszcząc przy tym całą arenę.
Gdzie jest Songo?
Kiedy dzieją się straszne dramaty, okazuje się, że Goku jednak żyje, bo w ostatniej chwili odskoczył na dużą wysokość. Ale to nie koniec problemu, bo spada i nie ma gdzie wylądować. Mimo wszystko dalej się nie poddaje, odpala pozornie niepotrzebną kamehamehę,
Kameham.
która zapewnia mu rozpęd i wali gościa z bani. Jednak to nie daje mu zwycięstwa i zahaczając o pojazd jako pierwszy ryje w glebie, przegrywając walkę. W ten sposób to Tenshin Han okazuje się najlepszym pod słońcem.
Ta walka przejdzie do historii.
I podobnie jak Goku staje się ulubieńcem tłumu, otwierając nowy rozdział życia po dobrej stronie mocy.
Teraz umiesz wykorzystać cały swój talent, by czynić dobro.
I co potwierdza, dzieląc się wygraną i zbijając piątkę z Yamchą.
Bardzo źle z tobą postąpiłem.
Zły gość, który stał się dobry. Mówi wam to coś? W komentarzu napisz top trzy twoich ulubionych złych gości, którzy stali się dobrzy. Dostaje też zaproszenie na Wyspę Mistrza i propozycję od nagrzanej Lunch.
Przynajmniej obiecaj, że będziesz pisać.
Podczas świętowania zwycięstwa Krillin idzie po kijek i smoczą kulę zostawioną na turnieju.
Krillin, o co chodzi?
Długo nie wraca, więc Goku wyczuwa, że coś jest nie tak. Rusza w pośpiechu na arenę i odkrywa, że jego przyjaciel nie żyje.
Kto mógł zrobić coś takiego?
Zaczynając wielki cykl Krillanowego umierania, zjawiają się wszyscy. Od prowadzącego dowiadujemy się, że przyleciał zielony potwór, zwinął kulę i listę finalistów turnieju, załatwił stawiającego opór Krillana i odleciał.
To niesprawiedliwe.
Goku zgarnia radar i totalnie odpalony bez chwili zawahania rusza z zamiarem pomszczenia kumpla. Przerażony Roshi oznajmia, że potwór pozostawił po sobie znak szatana Piccolo, znanego również jako...
Szatan serduszko.
czyli władca demonów, który dawno temu rzucił blady strach na ziemię. Nikt nie mógł się z nim równać. Dopiero mistrz mistrza, czyli Mutaito,
Jestem potężny i okrutny.
A ja jestem bogaty i umyty.
poświęcając własne życie, uwięził go w szybkowarze. Zatem ktoś musiał go uwolnić.
Może genialny kruk nigdy nie zrobiłby czegoś podobnego.
Ale kto to zrobił i z jakiego powodu, jak silny jest Piccolo i co wydarzy się dalej, dowiemy się już niebawem. Jeżeli to jest ci mało, człowieku, to tutaj masz skrót Dragon Balla Super, a tutaj Dragon Balla G T. I pamiętaj sprawdzić nowe herbatki od Holy.